Chcesz zadbać o formę bez wychodzenia z domu? W tym filmie pokażemy Ci najlepsze hantle na rynku, idealne do treningu siłowego, rzeźbienia sylwetki i dostosowania do każdej rutyny, od początkujących po zaawansowanych. Ale uwaga, nie wszystkie są wygodne, regulowane czy dobrej jakości i pamiętaj, że wszystkie linki znajdują się w opisie. Numer 1. RISCO. Ten zestaw regulowanych hantli marki RISCO to doskonała opcja, jeśli szukasz praktycznego i skutecznego sposobu na trening w domu. Zaprojektowany zarówno dla początkujących, jak i bardziej doświadczonych osób, pozwala na dostosowanie ciężaru w zależności od rodzaju ćwiczenia i Twojego poziomu, idealnie wpisując się w cele związane z siłą i modelowaniem sylwetki. Jedną z głównych zalet tego modelu jest jego wszechstronność. To system 2 w 1, który zawiera nie tylko pojedyncze hantle, ale także prostą sztangę, którą można łatwo zmontować. Dzięki temu możesz wykonywać wiele różnych ćwiczeń, od klasycznych uginania ramion na biceps, przez wyciskanie na klatkę, po przysiady czy martwy ciąg. Wszystko za pomocą jednego sprzętu, bez potrzeby zagracania domu różnymi urządzeniami. Dzięki regulowanej konstrukcji świetnie sprawdza się w oszczędzaniu miejsca. Możesz dostosować ciężar do własnych potrzeb i wszystko przechowywać na niewielkiej przestrzeni. To sprawia, że jest idealny do treningów w domu, szczególnie jeśli nie masz osobnej siłowni czy dedykowanego pomieszczenia do ćwiczeń. Uchwyty wykonano z materiałów antypoślizgowych i teksturowanych, co zwiększa bezpieczeństwo podczas treningu, niezależnie od tego, czy się pocisz, czy wykonujesz intensywne ruchy. Numer 2. MANIBOOM. Ten zestaw regulowanych hantli marki MANIBOOM to doskonały wybór, jeśli chcesz trenować w domu w sposób kompleksowy, bezpieczny i bez zajmowania zbyt wiele miejsca. Dzięki nowoczesnemu i funkcjonalnemu designowi te ciężarki mają na celu zapewnienie Ci doświadczenia podobnego do tego z siłowni, ale w zaciszu własnego domu. Jedną z ich głównych zalet jest wszechstronność. Dzięki systemowi regulacji możesz dostosować ciężar do swojego poziomu i ćwiczeń, które chcesz wykonywać. Dodatkowo zestaw zawiera sztangę, która pozwala przekształcić hantle w jedną długą sztangę, co znacznie poszerza Twoje możliwości treningowe. To idealne rozwiązanie, jeśli chcesz trenować nie tylko ramiona, ale także klatkę piersiową, plecy, barki, nogi lub wykonywać bardziej złożone ćwiczenia siłowe. Ośmiokątny kształt talerzy zapobiega ich toczeniu się, co poprawia stabilność i bezpieczeństwo podczas użytkowania. Uchwyty pokryte są antypoślizgowym materiałem, który gwarantuje pewny i wygodny chwyt, nawet podczas najbardziej intensywnych sesji. Zestaw zawiera również system zabezpieczający, który utrzymuje wszystko na swoim miejscu w trakcie treningu. Poza tym, że hantle są trwałe i solidne, Wykonano je z materiałów chroniących podłogę. Numer 3. NORTHDER. Ten regulowany hantel marki NORTHDER to doskonały wybór, jeśli szukasz kompaktowego, eleganckiego i wydajnego sprzętu do ćwiczeń w domu lub nawet w podróży. Wykonany z wysokiej jakości stali, ten ciężarek wyróżnia się nie tylko wytrzymałością, ale także kompaktowym rozmiarem, co czyni go bardzo praktycznym narzędziem do bardziej efektywnych treningów. Jedną z jego głównych zalet jest ultrakompaktowy design. Dzięki wykonaniu z litej stali o dużej gęstości zajmuje znacznie mniej miejsca niż tradycyjne hantle z cementu czy żeliwa, bez utraty funkcjonalności. Dzięki zmniejszonemu rozmiarowi możesz wykonywać ćwiczenia z większą precyzją, co poprawia stymulację mięśni i ogólny efekt treningu. To idealne rozwiązanie dla osób poszukujących bardziej technicznego i kontrolowanego podejścia do ćwiczeń. Dodatkowo wyposażony jest w innowacyjny mechanizm. Zamiast klasycznego systemu talerzy, które mogą się poluzować podczas użytkowania, ten hantel składa się z elementów, które bezpiecznie wkręcają się w siebie, zapobiegając niespodziewanym ruchom. To przekłada się na bardziej stabilną, wygodną i niezakłóconą sesję treningową. Uchwyty pokryte są elastyczną pianką, która chroni dłonie i zapewnia komfortowy chwyt. Numer 4. PROIRON. Ten zestaw hantli marki PROIRON to doskonały wybór dla tych, którzy chcą trenować w domu poważnie, bezpiecznie i z użyciem wysokiej jakości materiałów. Wykonany z żeliwa i z regulowaną konstrukcją, ten zestaw został zaprojektowany z myślą o kompletnym i spersonalizowanym treningu bez potrzeby zajmowania zbyt dużo miejsca. Jedną z jego głównych zalet jest łatwa możliwość regulacji wagi, co sprawia, że zestaw ten jest idealny zarówno dla początkujących, jak i dla osób już doświadczonych w podnoszeniu ciężarów, kulturystyce czy treningach siłowych. Z tym zestawem możesz ćwiczyć różne partie ciała z różną intensywnością, dostosowując trening do swoich celów i postępów. Uchwyt również został bardzo dobrze zaprojektowany. Pokryty ergonomiczną, ryflowaną rękojeścią wykonaną z gumy, zapewnia pewny, wygodny i antypoślizgowy chwyt. To bardzo przydatne podczas długich sesji lub przy większych ciężarach, ponieważ zwiększa stabilność i zapobiega wyślizgnięciu się. Kolejnym atutem tego zestawu jest dołączony łącznik. Dzięki niemu możesz przekształcić hantle w długą sztangę z talerzami, co jeszcze bardziej poszerza możliwości ćwiczeń. Możesz wykonywać wyciskania, przysiady, martwy ciąg i wiele więcej. Wszystko jednym zestawem. Materiały są bezpieczne i wysokiej jakości, nie zawierają szkodliwych substancji, takich jak ftalany czy ołów, co jest szczególnie ważne, jeśli ćwiczysz w domu lub są w pobliżu dzieci. Zestaw zawiera również stalowe, obrotowe zaciski z systemem antyluzującym, które utrzymują talerze mocno na miejscu przez cały trening. Mamy nadzieję, że ten przewodnik pomógł Ci lepiej poznać najlepsze hantle dostępne obecnie na rynku. Pamiętaj, że wszystkie bezpośrednie linki do wspomnianych modeli znajdziesz w opisie.